Proszę cię, żebyś wyłączył to po piętnastu sekundach, żebym się nie zmęczył, okej?
Dobra.
<laughs> Zacznę nowy trening. <laughs> Hopsa, sa. We ready champion and Baca. <laughs> Skoczył, tak. Cyk. I trzy. trzydziesty ósmy dzień diety, kilogramy mega w dół, złote gazowane, bardzo proszę. Hopsasa należy się po tych trzydziestu paru dniach. Niech się darzy. Na diecie bądź mówili. Na diecie bądź. Na diecie bądź.
Ale tam są malinki, malinki są zdrowe.
Chudy już tu ładnie przejadł wszystko. No to tylko zagaduję. Hopsasa, jak tu kuszą, jak tu kuszą. A ta znowu ciacho je. Zmierzamy do pięknego miejsca, w którym stawiałem pierwsze kroki, jeżeli chodzi o kuchnię. I tam zamierzam sobie przysiąść. I tam zamierzam powiedzieć wam siema. I tak człowiek e, zmierza Aleją Muzyków w Parku Śląskim, mieszczącym się w Chorzowie, a nie w Katowicach, jak to mówią często w telewizji, jak się odbywają sylwestry, że odbywają się w Katowicach na stadionie. A tak naprawdę stadion mieści się w Chorzowie. Jest pięknym stadionem. Park też jest piękny, najpiękniejszy w Europie, bym powiedział. Ale do czego zmierzam? Dokładnie sześć lat temu, czyli w dwa tysiące szesnastym roku, idąc tą ulicą, pokonywałem ją na co dzień, dlatego że tutaj stawialiśmy pierwsze kroki w leśniczówce Rock and Roll Cafe, w którym czuć ducha lasu. Czuć, że to jest magiczne miejsce, czuć, że tam grali wybitni muzycy. Wchodząc tam, przeżywasz orgazm. Tak, taki wewnętrzny, w dobrym słowa tego znaczeniu, choć każdy jest fajny, jeżeli chodzi o orgazm. <laughs> Ale tutaj włosy się jeżą same na ciele. Zresztą zaraz wam pokażę pięknego Ryśka i, i miejsce pełne magii. Ha! Ha! Górale żyją, ha! Jeżętece piją, a oscypki se dają, ha! Do Chorzowa zapraszają. Ja!
Planetarium, łania.
Gdzie jest Aleja Muzyków? Pokaż.
Uuu, nie, tu.
Aleja Muzyków, właśnie nią idziemy i teraz idziemy do leśniczówki Rock'n'Roll Cafe, a leśniczówka Rock'n'Roll Cafe jest tutaj. Hopsasa! Dobrze, kochana. Zobaczcie sami, aż nie do uwierzenia. Stał pomnik Ryśka Rydla. Dlaczego go nie ma? Nie pytajcie mnie. Ale nie wiem, czy wiecie, ale leśniczówka Rock'n'Roll Cafe położona jest na szlaku śląskiego bluesa. Jest jednym z obowiązkowych miejsc do odwiedzenia. Jeżeli czujesz bluesa, czujesz rocka i czujesz ten klimat, musisz... Skaczemy, no. Raz, dwa, trzy.
Ja, my cię nauczymy. Czekaj, mamuśka cię nauczy. Jeszcze raz. <laughs> Kocham cię, kocham cię. A zrób jakiegoś lajka albo coś.
Co mam zrobić?
No hopsa albo coś.
Hopsa, sa! Albo coś.
E, tak wygląda skakanka, która jest nieprzygotowana dla chłopca w jego wieku. Jest zdecydowanie za długa. Powinna się kończyć na wysokości pachy, czyli w tym miejscu rączki. O, w tym. I zaraz będziemy ciąć skakankę. Hopsa, jest Jana, czarna mamuśka, hopsa. Jak fajnie, żeście przyszły. A my pompujemy piłkę, widzisz?
Super, super. I otworzy tą wodę.
W tym treningu po tych trzydziestu siedmiu dniach te złote, zimne, gazowane, w trzeciej odsłonie nam się delikatnie należy. Powiedz tak czy nie? Oczywiście. <laughs> A ty dalej siedzisz przed blokiem, oglądasz to i długo słonecznik z kolegami, obgadując koleżankę, jak była z bloku, bo miała za grubą dupę albo za chudą nogę? <laughs> Pierwszy do roboty, gościu. I dawaj tutaj, dawaj, dawaj na treningi. Hopsa, życie trzeba zmienić, samo się nie zmieni. <laughs> Idzie to? Czekaj, po. O, proszę. Nie będzie lepiej. Otwierają leśniczówkę Rock'n'Roll Cafe. Przyjechała Ania. O, sasa i będzie złote, zimne, gazowane na diecie się należy. Jedno zimne, złote, gazowane, półlitrowe. Lane albo z butelki. Najczęściej ma dwieście pięćdziesiąt pięć kalorii. Czyli jak wypijesz półtora litra, to nie możesz jeść ziemniaków ani kaszy. Pamiętaj. <laughs> Idziemy do środka, las został otwarty, nie ukrywam, że jestem szczęśliwy, nie tylko poczuję ducha Ryśka na zewnątrz, ale poczuję go wewnątrz, a tam naprawdę klimatycznie. No. Powiem wam, że kocham to miejsce, jest naprawdę klimatycznie, sami zobaczcie. Uwielbiam to miejsce. Uwielbiam je i po prostu jest szacun, szacun, dla mnie szacun. Kto był, ten wie. Nawet powiedziała szesnastego albo siedemnastego lipiec, tak naprawdę wstępnie dopiero rozmawiamy, ale kontynuujemy piękną puentę, czyli coś, co kiedyś się zaczęło, gdzie fantastyczni ludzie się spotkali i ducha lasu poczuli. Leśniczówka Rock'n'Roll Cafe, Baca Bacowski, Anna Chudzik zaprasza serdecznie na festiwal ku pamięci Ryśka. <laughs> Psaza! Ale mnie proszę nie pokazywać. <laughs> Miejcie się. Jest, Rysiu! Brawo! Hapsasa! Siemanko, siemanko, siemanko. Jak tam u was dzionek dzisiaj leci?
Mmm, miam. Bardzo sympatycznie.
No czekamy na ciebie, no! Jak jedzionek? Fajnie. <laughs> Radości. Dzisiaj taki dzień chyba zwiedzania wszystkich poważnych i szanujących się restauracji w Parku Chorzowskim. Wchodzimy do Łani.
Artek!
Jak już się cieszył, a tutaj niestety. Co to się porobiło? Wilki w parku? Są i wilki. Au.
Jaki fajny. Mama, możemy go zabrać z nami?
No. Tak, tak, Lenka.
<laughs>
Zabieraj. Czy bierzemy? Każdy będzie miał swojego.
Co to jest?
To jest kot.
Nie, to jest kot, a nie jest to wilk?
Nie, to jest wilk.
To jest wilk?
Tak.
Jednak wilk, nie? A jak robią wilki?
To jest.
Au!
Patrz, to nie jest. Patrz, to jest jeta. Jechałeś?
Chudy dżemka. A teraz, kochani, piękne, magiczne miejsce położone na południu Polski, w fantastycznej miejscowości, w jakiej znajduje się najpiękniejszy stadion w Europie. <laughs> Czyli Łagiewnicka sto trzy. Jedziemy zjeść rybkę. Powiadają wszędzie dobrze, ale u siebie najlepiej. No i jest rybka, jest rybka, jest przygotowana. Hopsa sandia dietetyczne. trzydziesty siódmy dzień diety. A tutaj proszę bardzo, schabowy a la baca pod pierzynką oscypka z ziemniaczkami. Jak nie ciasteczko, to schabowy, powiedz.
No.
<laughs> I kocham to, czekam, za chwilę spróbuję. Ja wiem o tym, że zaraz będę mógł. Goloneczka, goloneczka Level Expert. Mmm, niam, niam, smacznego. Cytrynka, jalapeno na rybce. Konkretnie, konkretnie fajna ta dieta. Przelejemy to cytrynką jeszcze. A warzyw możesz jeść ile tylko chcesz. Unikaj tylko gotowanej marchewki, która tu jest. Robię to specjalnie. <laughs> I buraka, bo ma dużo cukru. Niech ci się darzy. No i dołącz do mnie. Bo jak widzisz, talerz obfitości konkretny. Ja już zjadłem trochę tej ryby. Niech się darzy. Wiesz, jak mi ktoś powiedział miesiąc temu, że taką rybką z warzywami pojem, to bym powiedział, gościu, to chyba zwariowałeś. Razy cztery poproszę. Dzisiaj ten zestaw spokojnie mógłbym rozłożyć na trzy części. Zmienia się dużo. <laughs> A na dietę idź mówili, na dietę idź mówili. No to bardzo proszę, no nie mnośne, nie mnośne ludziki. Ja to powiem, wolę ciepłe, no ale... <laughs> Radości. <laughs>